Las alas y en la parte trasera de la cabina.
Cabin crew seats landing.
Darkness in the afternoon. I'm sick of chasing after you. I never got any rest. Now I don't wanna leave my bed. I thought that it was destiny, but maybe it's not meant to be.
Musiało minąć ponad dziesięć lat, abyśmy się odnaleźli. Napisałeś do mnie i od tamtej pory nie było już ani jednego dnia przerwy. Chcę, żebyś wiedział, że przy tobie zaczęłam odkrywać siebie na nowo. Zanim się pojawiłeś, myślałam, że zawsze będę musiała być silna, niezależna, że to ja będę sobie największym oparciem. Pokazałeś mi, że tak nie jest. I pamiętaj nasze zdanie, bo jedno życie to za mało na taką miłość jak nasza.
I'm getting awfully weary, pick up my guitar, but nothing comes at all, 'cause there's no fire, baby. Fire, baby. Where did it all go?
Miłość, która przyszła niespodziewanie, na którą nie czekałem, nawet o takiej nie marzyłem, a jednak pojawiłaś się ty i wszystko się zmieniło. Przysięgam być nie tylko twoim mężem, ale również przyjacielem, z którym możesz porozmawiać o wszystkim. Zawsze możesz polegać na mnie, w każdej sytuacji. Nie pozwolę, żeby cokolwiek stanęło nam na drodze. Wiem o tym, że w życiu będzie różnie, raz lepiej, raz gorzej. Ale wiem, że z tobą przetrwamy wszystko. Bo jedno życie to za mało na taką miłość jak nasza.
Evening. We hope that you enjoy the JetBlue experience. Welcome aboard.